Chcemy razem z Instytutem być nie tylko w 2016-2017, ale być razem, tak jak jesteśmy od bardzo wielu lat. Ale chcemy to podkreślić i stąd jestem zaszczycona, że pan prezes jest w Ministerstwie Edukacji, że będziemy mogli podpisać list intencyjny, treść też państwo poznają i że rzeczywiście już szczegółowo, bo oczywiście dzisiaj o szczegółach nie będziemy państwu mówić, będziemy tę pracę rozpisywać na miesiące i lata. Ja państwu dziękuję, bardzo proszę pana prezesa.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję Pani Minister za zaproszenie do Ministerstwa Edukacji Narodowej. Chcę podkreślić, że Instytut Pamięci Narodowej jest obecny w szkole, można powiedzieć, od pierwszego dnia swego istnienia, od 16 lat. To jest jedna z naszych najważniejszych pól aktywności. Pani minister mówiła o porozumieniu. Ja mam ten tekst tego porozumienia. To jest porozumienie zawarte w 2001 roku pomiędzy moim poprzednikiem, panem profesorem Leonem Kieresem, a ówczesnym ministrem edukacji, panem ministrem Wittbrodtem. To jest powód do dobrego obyczaju, że my pełną współpracę, którą podejmujemy, formalizujemy. Ta współpraca między polską oświatą a Instytutem Pamięci Narodowej była kontynuowana przez wszystkie lata. Ona być może nie miała takiego spektakularnego wyrazu jak dzisiaj przed kamerami, ale my w polskich szkołach byliśmy obecni, organizując konferencje, współpracując z ośrodkami doskonalenia nauczycieli, organizując wycieczki szkolne. To wszystko było realizowane. Teraz chcemy nadać temu formalny kształt. Ja mam w tej dziedzinie duże doświadczenie. Przybywam z Krakowa, gdzie ta współpraca od wielu lat była kontynuowana i przynosiła bardzo dobre rezultaty w projektach realizowanych przez Krakowskie Kuratorium i Krakowski Oddział Instytutu Pamięci Narodowej uczestniczyły setki młodzieży z całego województwa. To chcemy, ten dobry przykład chcemy realizować teraz w całej Polsce. On był bardzo dobrze przyjmowany przez nauczycieli, ale również przede wszystkim przez młodzież. Mówiąc o takich osobistych doświadczeniach, to była jedna z większych satysfakcji, możliwość uczestniczenia w takich projektach, ponieważ spotykało się nauczycieli zaangażowanych w tą działalność, nauczycieli oddanych swej misji, a jednocześnie młodzieży, która była zainteresowana historią, dla której historia była pasją. To chcemy w tym momencie realizować w całej Polsce dzięki tutaj wsparciu Ministerstwa Edukacji Narodowej. To będzie, już mamy pewne wypracowane takie zarysy tej współpracy, bloki tematyczne, jakie będziemy chcieć realizować. O wszystkim Państwo zostaną poinformowani. Ja cieszę się tutaj z jednej deklaracji pani minister, wcześniejszej już, że Ministerstwo Edukacji Narodowej ma pieniądze na wycieczki szkolne, na wycieczki historyczne. W Krakowie również od wielu lat, od niemalże samego początku organizowaliśmy takie wycieczki. Właśnie największym problemem było finansowanie tego przedsięwzięcia. My chcemy organizować wycieczki po miejscach związanych z historią Polski. Szczególnie chcemy organizować wycieczki na Kresy, pokazać to dziedzictwo polskich Kresów, tego miejsca szczególnego dla naszej pamięci, nie tylko miejsca martyrologii, ale miejsca tego spotkania wielu kultur, wielu religii, miejsca tak bogatego w naszych dziejach. Również cieszę się z tej deklaracji, ponieważ Instytut Pamięci Narodowej ma potężny potencjał naukowy, intelektualny, że pani minister wyraziła tutaj wolę, aby z tego potencjału skorzystać i skorzystać z naszych badaczy, uczonych przy przygotowywaniu nowej podstawy programowej. Na to wszystko jesteśmy gotowi, że z tej oferty skorzystamy. Tylko myślę, najważniejszą kwestią tu będzie zrealizowanie tego i myślę, że w ciągu najbliższych kilku tygodni pierwszy cykl takich warsztatów będziemy w stanie rozpocząć ku pożytkowi naszej młodzieży, naszych dzieci, uczniów, żeby ich wiedza, żebyśmy nie tracili tego roku, o którym pani minister mówiła. Jesteśmy na to gotowi i to zrealizujemy.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, jeszcze kilka zdań. Pan minister Kopeć, dlatego że nasze działania wynikają również z potrzeb młodzieży, z potrzeb nauczycieli i z wyników badań mówiących o tym, jaki jest stan wiedzy historycznej młodych Polaków.
Instytut Badań Edukacyjnych, o którym mówiła pani minister, monitorował kwestię związaną z realizacją podstawy programowej przez nauczycieli różnych przedmiotów, także matematyki, o czym mówiła pani minister, ale także historii. I kwestia tych badań oczywiście no, co do realizacji czy sposobu realizacji budzi pewne wątpliwości, a więc, ale też chciałem powiedzieć, że wynika to też z pewnej formuły szkoły, którą przyjęto, czyli bardzo skromnego i ułomnego nauczania historii w szkole podstawowej sześcioletniej, gdzie ten przedmiot funkcjonował jako historia i społeczeństwo przy bardzo skromnej liczbie godzin. Dalej w gimnazjum, gdzie nie było XX wieku, to nauczanie zostało przesunięte do pierwszej klasy szkoły ponadgimnazjalnej. Później ta edukacja historyczna była prowadzona też w sposób, który budził ogromne sprzeciwy i kontrowersje nauczycieli, czyli w postaci historii społeczeństwa, czyli HIS-u. I dalej równocześnie dla tych, którzy mieli rozszerzenie, uczeń taki musiał w pierwszej klasie realizować XX wiek, potem w błyskawicznym tempie resztę, żeby znowu w klasie trzeciej wrócić do XX wieku. Czyli stąd jakby niedoskonałość, tak, jakby tej struktury i sposobu wdrażania podstawy, co oczywiście musiało się przekładać na być może tak te pytania czy wątpliwości związane z realizacją podstawy programowej z historii. Druga rzecz, która oczywiście wynika z badań także innych, to kwestia wiedzy historycznej, edukacji historycznej. Czyli kwestia edukacji historycznej, pewnej świadomości historycznej łączy się w dużym stopniu z tym, co się dzieje poza szkołą, obok szkoły. Stąd te instytucje, które prowadzą działalność edukacyjno-historyczną, takie jak Instytut Pamięci Narodowej, muzea, odgrywają ogromną rolę w badaniach, które prowadzono, a które dotyczyły wpływu Muzeum Powstania Warszawskiego na świadomość historyczną uczniów aglomeracji warszawskiej. W zasadzie uczeń w aglomeracji warszawskiej będzie mówił o dwóch kluczowych wydarzeniach naszej historii, to znaczy o Powstaniu Warszawskim i wyborze Karola Wojtyły na papieża. I to są jakby dwa kluczowe takie wydarzenia, które istnieją w świadomości. Ja też chciałem jako nauczyciel historii z prawie 30-letnim stażem potwierdzić, że nie wyobrażam sobie dzisiaj nauczania historii PRL-u bez tek edukacyjnych Instytutu Pamięci Narodowej. Też uczestniczyłem w tych warsztatach, ostatnio także w warsztatach dla nauczycieli w Kołobrzegu, a przecież nikt nikogo w ferie nie zmuszał do tego, żeby pojechali na takie warsztaty. To świadczy o wysokiej jakości i potrzebie takich działań, które IPN prowadzi. Także te działania, które będą związane z prowadzeniem i tworzeniem nowej podstawy programowej z historii, także się cieszę, że Instytut Pamięci Narodowej przy pomocy swoich specjalistów wesprze działania Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Minister Edukacji Narodowej i prezes Instytutu Pamięci Narodowej deklarują wolę bliskiej współpracy i wymiany doświadczeń w zakresie edukacji historycznej. Strony podejmą współpracę przy opracowywaniu projektu podstawy programowej kształcenia ogólnego w zakresie edukacji historycznej oraz rekomendowaniu form doskonalenia nauczycieli z zakresu najnowszej historii Polski. Obie instytucje będą również współpracować przy innych działaniach służących popularyzacji historii wśród młodzieży szkolnej.